Przygotuj krzesło, będziemy na nie wchodzić i z niego schodzić. Zaczynamy. Możesz wchodzić na krzesło naprzemiennie albo przez pierwszą minutę wchodzić i schodzić na przykład prawą nogą. Po przerwie przez kolejną minutę będzie pracowała lewa noga. Wybór należy do Ciebie. Jeżeli jest Ci wygodniej wchodzić naprzemiennie, wchodź raz prawą, raz lewą. Najważniejsze jest to, abyś pilnował, żeby tyle samo czasu pracowała jedna noga i tyle samo czasu pracowała druga noga. Pamiętaj, żeby podczas tego ćwiczenia trzymać napięte mięśnie brzucha. Kręgosłup jest wyprostowany, łopatki są ściągnięte. Oddychaj, napinaj mięśnie. Wchodząc do góry staraj się pilnować, aby mocno i intensywnie pracowały mięśnie pośladkowe. Jeszcze chwila, jeszcze kilka sekund i 10 sekund przerwy. Zaczynamy drugą serię. Pamiętaj, plecy proste, łopatki są ściągnięte, brzuch jest napięty, pępek przyklejony do kręgosłupa. Bardzo ważna rzecz to oddech. Wdech nosem i wydech ustami. Podczas wchodzenia napinaj mocno pośladki. Masz czuć, że całe nogi pracują. Mięśnie pośladkowe, mięśnie brzucha, mięśnie grzbietu. Całe ciało jest napięte. Pamiętaj o oddechu. Ostatnie powtórzenia i 30 sekund przerwy. Najlepiej napij się w tym czasie wody. Do następnego ćwiczenia również wykorzystamy krzesło. Będziemy robić odwrócone pompki.
Zaczynamy. Staraj się ułożyć dłonie w ten sposób, aby były one skierowane do Ciebie, w stronę ciała. Bardzo ważna rzecz, staraj się pracować na rękach. Nie pracuj w ten sposób, że opuszczasz tylko i wyłącznie do dołu pośladki, a ręce pracują bardzo mało. Masz główną pracę podczas tego ćwiczenia wykonywać właśnie mięśniami rąk. Mają pracować intensywnie ręce, triceps. Staraj się w miarę możliwości trzymać napięte pośladki, ciało wyprostowane, brzuch napięty. Oczywiście nie zapomnij o oddychaniu w trakcie ćwiczeń. Wtedy, kiedy mięśnie pracują najintensywniej, rób wydech. Jeszcze ostatnie powtórzenia i przerwa. Kolejna seria. Pamiętaj, jeśli jesteś zmęczony, zrób przerwę. Nie musisz ćwiczyć razem ze mną, ćwicz w swoim tempie. To, co jest najważniejsze w trakcie ćwiczeń, to to, aby wykonywać je poprawnie. Zawsze trzymaj swoje tempo i odpoczywaj wtedy, kiedy czujesz, że twoje mięśnie tego potrzebują. To, że jest minuta na dane ćwiczenie, wcale nie oznacza, że przez tą minutę musisz ćwiczyć. Zaufaj mi, że z czasem spokojnie dojdziesz do tej minuty. Na razie, jeżeli zrobisz 20 sekund, to i tak, i tak będzie bardzo, bardzo dobrze. Jeszcze kilka powtórzeń, jeszcze kilka pompek i 30 sekund przerwy. Odpoczywaj, złap oddech, wdech nosem i wydech ustami. Bardzo ważne, napij się wody. W każdej dłuższej przerwie pij wodę. Do następnego ćwiczenia połóż się na plecach. Zaczynamy. Leżymy na plecach i naprzemiennie opuszczamy raz jedną nogę, raz drugą. Rób bardzo wolno i dokładnie to ćwiczenie. Nie chodzi o to, żeby nogę opuścić szybko i szybko wrócić, tylko staramy się wykonywać to wolno, dlatego że mięśnie będą miały czas na to, żeby popracować i się zmęczyć.
Podstawą tego ćwiczenia jest poprawne ułożenie dolnego odcinka kręgosłupa. Kręgosłup ma cały czas dotykać do podłogi, zwłaszcza w momencie, kiedy noga znajduje się nisko nad ziemią. To, co jest najważniejsze, to to, aby kręgosłup cały czas dotykał do ziemi. Więc czasami lepiej opuścić nogę troszkę niżej, nie bezpośrednio nad ziemię, a trzymać kręgosłup przyklejony, jak opuścić ją do samej ziemi i oderwać kręgosłup. Jeszcze chwilka i przerwa. Zaczynamy drugą serię. Pamiętaj o ułożeniu kręgosłupa. Cały czas ma on dotykać. W momencie, kiedy odrywasz kręgosłup, mięśnie nie pracują tak intensywnie, jak powinny i do tego przeciążamy dolny odcinek kręgosłupa. Cały czas się skupiaj na wciskaniu dolnego odcinka kręgosłupa w podłoże. Wolno opuszczaj nogi. Raz jedną i raz drugą. Skup się na pracy mięśni brzucha. Staraj się również, aby szyja dotykała do ziemi. Bardzo często jest tak, że odchylamy głowę do tyłu i dotykamy tylko jej czubkiem do podłogi. Chodzi o to, aby cała głowa i szyja również leżała na podłożu. Jeszcze kilka powtórzeń i dłuższa 30-sekundowa przerwa. Złap oddech, odpocznij, wdech nosem, wydech ustami. Oczywiście pamiętaj o tym, żeby napić się wody. Do następnego ćwiczenia ułóż się w pozycji piramidy. Nogi są wyprostowane w kolanach i podpierasz się na prostych rękach. Zaczynamy. Energiczne wyprosty nóg. Bardzo ważne, staraj się trzymać proste kolano. Stopę naciągnij na siebie. Wtedy napniesz mięsień czworogłowy i popracują jeszcze uda. Mają bardzo mocno pracować pośladki. Cały czas myśl o tym, jak pracują. Pamiętaj, że najlepszym sposobem na zintensyfikowanie ćwiczenia jest myślenie o tym, jaki mięsień w trakcie danego ćwiczenia pracuje. Staraj się trzymać wyprostowane kolano, bo dzięki temu będziemy jeszcze rozciągać tylną grupę mięśni nóg. Energiczne, intensywne ruchy. Napinaj również mięśnie brzucha i mięśnie grzbietu. Nie zadzieraj głowy, patrz do dołu. Jeszcze kilka powtórzeń i 10 sekund przerwy.
Kolejna seria. Proste ręce, pamiętaj o oddechu, nogi wyprostowane w kolanach, energiczne kopnięcia, mocno pracuje pośladek, staraj się zaakcentować końcówkę ruchu, mocno napnij mięsień. Pamiętaj, brzuch i grzbiet napięty, przyklej pępek do kręgosłupa. Masz czuć, jak pracuje całe ciało. To nie jest tylko i wyłącznie praca mięśni pośladkowych. Pracują ręce, pracuje przód uda. Jeszcze kilka energicznych ruchów, kilka kopnięć. Myśl o tym, jak pracują pośladki. Ostatnie sekundy i 30-sekundowa przerwa. Odpoczywaj, pij wodę. Następne ćwiczenie to będą przysiady i wypady. Dlatego, aby się do niego przygotować, stań w lekkim rozkroku. Zaczynamy. Zrób przysiad. Wypad nogi do tyłu, przysiad i wypad drugiej nogi do tyłu. Jest to naprzemienne ćwiczenie. To, co jest bardzo ważne, staraj się cały czas być nisko na nogach. Schodzisz do niskiego przysiadu, robisz wypad do tyłu, wracasz, nadal masz być w przysiadzie. To jest najważniejsze w tym ćwiczeniu, żeby w powrocie wrócić do przysiadu, a nie do wyprostowanego kolana. Powrót z wypadu do przysiadu, czyli do niskiej pozycji, będzie bardzo intensyfikował pracę mięśni nóg. Dlatego cały czas staraj się tego pilnować. Schodzisz do przysiadu, jesteś w przysiadzie, noga idzie do tyłu, wracasz do niskiego przysiadu, dopiero się prostujesz. I później znowu to samo, zejście do dołu, praca drugiej nogi, powrót do niskiego przysiadu i dopiero wyprost. Jeszcze kilka sekund i przerwa. Zaczynamy drugą serię. Pamiętaj, nisko na nogach. Kolano znajduje się nad kostką. To jest bardzo, bardzo ważne. Stopy ułożone są równolegle względem siebie. Nie odstawiaj palcy na zewnątrz, bo w ten sposób będziesz przeciążał staw kolanowy.
Pośladki wypinaj do tyłu. Kolano nie może przejść linii stóp. Jeśli patrzysz do dołu, masz widzieć swoje palce. Jeśli widzisz kolana, oznacza to, że pracujesz w złej pozycji i musisz ją koniecznie poprawić. Idąc do tyłu, do wypadu, nadal trzymaj kolano nad kostką. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby nie przeciążać stawu kolanowego. Pamiętaj, aby wracać do niskiego przysiadu. Ostatnie sekundy i dłuższa półminutowa przerwa. Oczywiście pamiętaj o tym, żeby napić się łyk wody. Odpoczywaj, wdech nosem i wydech ustami. Do następnego ćwiczenia potrzebujesz krzesło. Będziemy robić pompki zwykłe z wykorzystaniem krzesła. Zaczynamy. Pamiętaj, że podstawą pompki jest pozycja plank, czyli masz mieć ściągnięte pośladki, płasko-dolny odcinek kręgosłupa. Chciałabym, żebyście wykonywali pompki, gdzie łokcie idą blisko do ciała, czyli chowamy klatkę piersiową między łokcie. Bardzo intensywnie pracuje w tym momencie triceps. Przy pompce dla mnie najważniejsze jest to, żeby utrzymać poprawną pozycję kręgosłupa, a nie żeby zejść jak najniżej. Jeśli schodzisz nisko, dotykasz klatką piersiową do krzesła, ale wypinasz pośladki i wyginasz kręgosłup, to jedyne co robisz, to tak naprawdę bardzo dużą krzywdę swojemu kręgosłupowi. Pamiętaj, lepiej dobra pozycja i intensywna praca mięśni brzucha, jak niskie zejście rąk do samego dołu. Ostatnie pompki, ostatnie sekundy i 10 sekund przerwy. Zaczynamy. Ułóż odpowiednio kręgosłup. Pępek przyklej do kręgosłupa. Płasko-dolny odcinek lędźwiowy. Pośladki są napięte. Schowaj je tak jakby pod siebie. Zawiń miednicę i dopiero w tym momencie zacznij zginać łokcie. Pamiętaj, chowaj klatkę piersiową między łokcie. Nie odstawiaj rąk do boku. Głowa patrzy do dołu, nie zadzieraj jej. Podstawą pompki jest pozycja plank, czyli pracujemy tutaj bardzo intensywnie nad mięśniami brzucha. Pracuje całe ciało i dodatkowo jeszcze pracują mięśnie rąk. Pamiętaj o oddechu. Wdech nosem i wydech ustami.
Jeśli czujesz ból w dolnym odcinku kręgosłupa, świadczy to o niepoprawnej technice. Pamiętaj, podstawą pompki jest dobre ułożenie odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Ostatnie powtórzenia i 30 sekund przerwy. Nie odstawiaj krzesła, będziemy wykorzystywać je w następnym ćwiczeniu. Będzie to ćwiczenie, gdzie będziemy dłońmi opierać się tak jak teraz na krześle, tyle że będziemy dociągać nogę do siebie. Pamiętaj, napij się wody, ostatnie sekundy przerwy i zaraz zaczynamy. Zaczynamy. Opieramy się o krzesło. Staraj się, aby noga, na której stoisz, była mniej więcej 90 stopni zgięta w biodrze. Dociągamy drugą nogę do siebie. Na razie przez minutę pracuje tylko jedna strona, później zmienimy stronę. Skup się na pracy mięśni pośladkowych, skup się na pracy mięśni skośnych brzucha. To jest bardzo ważne, że pracuje tutaj całe ciało. Pracują ręce, nad którymi się opierasz. Pracuje pośladek, na którym stoisz. Pracuje cała noga, którą dociągasz do siebie. Staraj się dociągać kolano do barku, nie do łokcia. Czyli noga wysoko, wysoko, wysoko. Staraj się też, aby kolano ciągnąć równolegle względem podłoża. Kiedy noga jest z tyłu, mocno napinaj pośladek. Ostatnie sekundy i zmieniamy stronę. Zaczynamy. Teraz pracuje druga noga. Pamiętaj, intensywnie pracuje pośladek. Kiedy noga jest z tyłu, cały czas staraj się go napinać. Noga oczywiście wyprostowana z tyłu w kolanie. Pilnuj pracy mięśni pośladkowych. Dociągając kolano do barku, czuj, jak pracują mięśnie brzucha. Pracują tutaj mięśnie głębokie, pracują mięśnie skośne. Pracuje pośladek, całe ciało. Dociągając kolano do barku, rób wydech. Intensyfikuje on pracę mięśni brzucha. Pamiętaj, że noga, na której stoisz, też intensywnie pracuje. Na pewno czujesz w niej mięśnie pośladkowe. Ostatnie sekundy, ostatnie powtórzenia i 30 sekund przerwy.
Złap oddech, wdech nosem, wydech ustami, napij się wody i do następnego ćwiczenia połóż się na plecach. Będziemy dociągać kolana do siebie. Podczas pierwszej serii będzie pracowała tylko jedna strona. Lekko zegnij lewą nogę w kolanie. Prawą stopę oprzyj o lewe kolano. Zaczynamy. Wciśnij dolny odcinek kręgosłupa w matę. Dociągaj kolana do klatki piersiowej. To, co jest bardzo ważne, to nogi, które mają być bardzo intensywnie napięte. Nie mogą się ruszać. Kolano, które jest na dole, ma cały czas mieć takie samo zgięcie. Nie prostuj go, nie zginaj. Nogi są ustabilizowane i przez całe 30 sekund ćwiczenia ich ustawienie się nie zmienia. Noga dolna, lekko zgięta w kolanie, to bardzo intensywna praca. Jeżeli zegniesz kolano bardziej do 90 stopni, ułatwisz sobie to ćwiczenie. Więc jeśli czujesz, że odrywasz dolny odcinek kręgosłupa, po prostu intensywniej zegnij nogę, która znajduje się na dole. Ostatnie sekundy i będziemy zmieniać na drugą stronę. Pamiętaj, najważniejsza rzecz. Dolny odcinek kręgosłupa jest cały czas przyklejony do podłogi. Kolana się nie ruszają. Nie odstawiasz na zewnątrz kolana, które jest na górze. Staraj się położyć udo na brzuchu. Nogi są napięte, ręce są w górze, również napięte. Całe ciało izometrycznie pracuje. Pamiętaj, jeśli wykonujesz jakieś ćwiczenie, zawsze najlepiej pracuj całym ciałem. Intensyfikuje to pracę każdego ćwiczenia. Oprócz tego, że pracuje mięśnie brzucha, które powinny pracować w trakcie tego ćwiczenia, to pracują jeszcze ręce, pracują nogi, pracuje całe, całe ciało. Więc w trakcie minuty nie pracujesz tylko jedną grupą mięśniową, a całym ciałem. Więc trening, który wykonasz, jest dużo bardziej intensywny. Ostatnie sekundy i 30 sekund przerwy. Odpocznij, zbierz siły na ostatnie ćwiczenie. Do niego nie potrzebujesz żadnego sprzętu, gdyż będziemy robić plank na łokciach i na kolanach.
Zaczynamy. Podpór na łokciach i na kolanach. Wchodzimy do pozycji plank i od tej pozycji robimy spinanie. 10 powtórzeń i przerwa. Jeszcze raz wchodzimy do pozycji plank, płasko kręgosłup, najpierw stabilizujesz pozycję i dopiero ściągamy 10 razy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźniamy. Jeszcze raz idziemy. Najpierw łapiesz poprawną pozycję. Bark znajduje się nad łokciem i ściągamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i przerwa. W trakcie ściągania, w trakcie spinania rób wydech. Jeszcze chwila i przerwa. Idziemy do plank. Płasko kręgosłup, bark znajduje się nad stawem łokciowym i hop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Przerwa. Idziemy do góry, mięśnie już odpoczęły. Płasko kręgosłup, odpowiednia pozycja, pośladki schowane pod siebie i ściągamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Przerwa. Idziemy do góry. Płasko kręgosłup, pośladki pod siebie, bark nad łokciem i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Trzymaj plank, trzymaj, trzymaj pozycję, trzymaj pozycję. Ostatnie sekundy, ostatnie sekundy, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Brawo, jesteś po treningu. Super, Ci gratuluję, bo to nie było łatwe zadanie. Możesz być z siebie dumny.